Cześć, dzień dobry moi poranni wstawacze. Mamy 13 grudnia, piątek, 7 rano, zaczynamy 21. poranną wstawkę. A ja dzisiaj nie jestem sama. Mam towarzysza na kijach i jest mi miło. No dobra, lecimy z dzisiejszym tematem, a dzisiaj temat 13. Wszystko zdarzyć się może. No bo straszna dzisiaj data, 13 piątek, no po prostu masakra. To ostatnio cały czas Wam nagrywam o jakichś masakrach, no to jest masakra. Dobra, do brzegu. Słuchajcie, skąd się w ogóle wzięła ta pechowa trzynastka? Dlaczego ludzie uważają, że 13 jest pechowe? No jest na to kilka teorii. Jedna z nich mówi, że dawniej tuzin jajek się kupowało. I ta 13 sztuka to była taka ni w pipla, ni w oko, no to musiało być z nią coś nie tak. Inna teoria głosi, że do ostatniej wieczerzy zasiadło 12 apostołów i przypętał się 13 Judasz i przyniósł pecha. Natomiast taką najczęstszą wersją, którą się słyszy, jest wersja taka, że w 1307 roku ówczesny król Francji Filip IV skazał na spalenie na stosie wszystkich templariuszy. Wyłapał ich wszystkich, oskarżając ich o wessane z palca teorie spiskowe, jako że oni byli niby heretykami, sodomitami, a tak naprawdę król był ich wielkim dłużnikiem i po prostu poszedł na łatwiznę i w ten sposób dłużników się pozbył. I właśnie źródła podają, że ostatni wielki mistrz zakonu templariuszy, de Molay, przed spaleniem na stosie, przed samym tym aktem spalenia, przeklął zarówno króla, jak i ówczesnego papieża Klemensa V, przepraszam. I rok później obaj już nie żyli. No i stąd już się wzięła ta legenda i mimo tego, że to było średniowiecze, to był XIV wiek, to tak naprawdę zaczęto mówić o tym, że ten 13 jest pechowy według niektórych źródeł w XVIII wieku, a według innych na początku XX. Także jak widzicie, mimo tego, że te legendy, te podania są z dawnych, dawnych czasów, to człowiek sobie ten pechowy dzień wymyślił dużo, dużo później. A zatem my się nie dajmy 13. Zresztą w ogóle jestem ciekawa, czy jest dla Was 13 pechowy, czy szczęśliwy. Dajcie znać w komentarzach, napiszcie mi, bo chętnie poczytam. I myślę, że nie tylko ja chętnie poczytam, że inni też. Podzielcie się swoimi historiami, swoimi przygodami z 13, a 13 piątkiem to już w ogóle. I teraz tak, Mania niniejszym, a bo się nie przedstawiłam oczywiście, mówi do Was Mania www.drzwizamiasto.pl. Niniejszym Mania czary mary odczarowuje 13 piątek. On już teraz nie jest pechowy, on jest teraz szczęśliwy. Takiego dnia Wam życzę, takiego weekendu Wam życzę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. W całości, nie połamani. Cześć!